Squid Game miało być filmem, gdy kryzys gospodarczy i wysokie zadłużenie mocno dotknęły Koreę Południową w latach 2008-2009. Hwang Dong-hyuk, zmagający się z problemami finansowymi, wpadł na pomysł historii ukazującej mroczną stronę nierówności majątkowych w formie gry survivalowej. Początkowo stworzył scenariusz w formie filmu, ale projekt nie wzbudził zainteresowania koreańskich producentów. W rezultacie Hwang odłożył swój pomysł na później. Hwang Dong-hyuk pracował nad projektem przez ponad dekadę. Choć Squid Game od razu zdobył globalną popularność, droga do sukcesu była trudna oraz bardzo długa. Hwang napisał wstępny szkic w 2009 roku, jednak z powodu braku zainteresowania ze strony producentów oraz trudności ze sfinansowaniem brutalnej i nietypowej historii zrezygnował z projektu, skupiając się na innych produkcjach. Dopiero około 10 lat później Netflix zainteresował się projektem, a Hwang przerobił scenariusz na serial, wzbogacając fabułę o wątki poboczne, które uczyniły historię bardziej angażującą. Strajk robotników w przeszłości Gi-huna ma swoje korzenie w rzeczywistości. W serialu Gi-hun pracował w dziale montażowym Dragon Motors, a po zwolnieniu przyłączył się do strajku, podczas którego zginął jego współpracownik. Historia ta ma swoje odzwierciedlenie w realnym 77-dniowym strajku pracowników w SsangYong Motors w 2009 roku. Firma zwolniła wówczas ponad 40% załogi, to około 3000 osób, co miało ułatwić sprzedaż aktywów inwestorom zagranicznym. Władze stosowały wobec protestującym brutalne metody, w tym groźby, pozwy cywilne oraz ekonomiczny nacisk. W wyniku tych działań 13 osób związanych z protestem popełniło samobójstwo w latach 2009-2011. Pamiętacie ten numer telefonu na wizytówce? On naprawdę istniał. W pierwszym odcinku serialu gracze otrzymują wizytówkę z ośmiocyfrowym numerem telefonu. Twórcy usunęli pierwsze 3 cyfry, ale pozostawili resztę, co sprawiło, że faktyczny numer telefonu był osiągalny. W efekcie właściciele tego numeru zaczęli otrzymywać liczne telefony i wiadomości od fanów. Jeden z koreańskich polityków, Hu King-yang, zaoferował nawet 100 milionów wonów za odkupienie tego numeru telefonu. Lalka morderca z gry Czerwone Światło, Zielone Światło istnieje naprawdę. Ogromna lalka z gry Red Light, Green Light widziana w serialu jest prawdziwym eksponatem należącym do wioski w hrabstwie Jinnohen w prowincji Chungcheongbuk. Znajduje się przy wejściu do Muzeum Powozów Konnych o nazwie Mahaland. Po zakończeniu zdjęć lalka została zwrócona na swoje miejsce. Jung Ho-eon zadebiutowała jako aktorka w tej produkcji. Jung Ho-eon, odtwórczyni roli Kang Se-beong, zadebiutowała jako aktorka właśnie w Squid Game. Jej występ zdobył uznanie widzów i krytyków. Reżyser Hwang Dong-hyuk był pod ogromnym wrażeniem nagrania z jej przesłuchania i od razu wiedział, że to idealna kandydatka do tej roli. A wiecie, że pierwotny tytuł serialu brzmiał Round Six? Kiedy Netflix ogłosił współpracę z Hwangiem Dong-hyukiem we wrześniu 2019 roku. Serial nosił tytuł Round Six. Hwang wyraził wtedy radość z możliwości przedstawienia tej historii globalnej publiczności za pośrednictwem platformy Netflix i mówił o dużych oczekiwaniach wobec tej współpracy. W trakcie serialu uczestnicy szukają podpowiedzi dotyczących kolejnych gier. Jednym z uczestników, lekarzem, udaje się zdobyć informacje dzięki tajnemu układowi ze strażnikami, co jednak kończy się tragicznie. Co ciekawe, widzowie mogą zauważyć, że już od początku na ścianach dormitorium znajdowały się malowidła z podpowiedziami na temat kolejnych wyzwań. Teraz o inspiracjach scenograficznych. Scenografia serialu zaprojektowana przez Hwang Kyung-sun łączy dziecięcą prostotę z mroczną atmosferą. Jednym z głównych źródeł inspiracji była litografia Relativity autorstwa Mageskercha, która znalazła odzwierciedlenie w labiryntowych schodach. Ali miał być grany przez innego aktora. Rola Abdul Ali, uwielbianej przez widzów postaci, pierwotnie miała przypaść filipińskiemu aktorowi Carlo Aquino. Jednak z powodu ograniczeń związanych z pandemią COVID-19 Aquino nie mógł przyjechać do Korei Południowej. W efekcie rola trafiła do Anupama, który doskonale ją wykonał. A wiecie, że te kultowe czerwone kombinezony prawie nie pojawiły się w serialu? Właśnie, te czerwone kombinezony i czarne metalowe maski strażników, które stały się jednym z najbardziej rozpoznawalnych elementów serialu, pierwotnie miały wyglądać zupełnie inaczej. Hwang planował, by strażnicy nosili stroje przypominające mundury harcerzy. Jednak takie ubrania zbyt dobrze podkreślały sylwetki postaci, co było sprzeczne z wizją reżysera, który chciał, by strażnicy przypominali anonimowe, w cudzysłowie, mrówki w kolonii. Finalny projekt to czerwone kombinezony i maski inspirowane maskami szermierczymi oraz tradycyjnymi koreańskimi maskami kachoetal. Ale tego na pewno nie wiedzieliście, że strategia Gihuna w grze Dalgona to sztuczka z dzieciństwa reżysera. Podczas wywiadu w ramach programu The Squid Game Cast React to Their Own Show Hwang zdradził, że pomysł Gihuna na lizanie cukierka Dalgona, aby oddzielić kształt, pochodził z jego dzieciństwa. Reżyser sam stosował tę sztuczkę, by wygrać w podobnych grach i osobiście sprawdził, czy metoda nadal działa, zanim wykorzystał ją w serialu. Ale teraz coś z serialu, ponieważ te zielone mundury uczestników były bardzo niewygodne. Zielone stroje uczestników, które stały się kultowym elementem Squid Game, zostały wykonane z taniego materiału przypominającego stare ubrania gimnastyczne. W czasie zdjęć, szczególnie przy obecności 300 osób na planie, tworzyły one dużo pyłu, co utrudniało oddychanie. Niektórzy aktorzy doświadczyli alergii, a ich twarze zrobiły się czerwone z podrażnienia. A wiecie, że ostatni odcinek zawierał prawdziwe doniesienia? Aby podkreślić tematykę nierówności społecznych, w finałowym odcinku sezonu pierwszego wykorzystano autentyczny materiał informacyjny. Prezenter w wiadomościach stwierdza, uwaga, cytuję, w tym kraju rośnie zadłużenie, gospodarstw domowych, przewyższając średnią światową. To największy wzrost na świecie poza Chinami z powodu zniesienia rządowych ograniczeń dotyczących pożyczek finansowych. Tak właśnie było w tym programie. Fragment ten odzwierciedla realne problemy ekonomiczne współczesnej Korei Południowej. A pamiętacie może gracza 001 z pierwszego sezonu? Jednym z największych zaskoczeń w serialu było ujawnienie, że gracz 001 jest twórcą morderczej gry. Było to jednak zapowiadane subtelnie w trakcie serii. Jego imię Ilnam można przetłumaczyć jako pierwszy człowiek, co sugeruje, że mogło być pseudonimem. W trakcie sceny, gdy detektyw Hwang Yeon-ho przeglądał pliki uczestników, nie znalazł tam danych gracza 001, co oczywiście było logiczne, biorąc pod uwagę jego rolę jako twórcę gry. Ilnam także wykazywał wyjątkową znajomość zasad i strategii, takich jak sztuczka z przeciąganiem liny, co wynikało z jego doświadczeń jako organizatora. Teraz prezent urodzinowy dla Gwa-yeong. W pierwszym odcinku Gi-hun próbuje zdobyć prezent na urodziny swojej córki Gayeong. Po przegranej w kasynie zmuszony jest poprosić dziecko o wyciągnięcie tajemniczego pudełka z automatu. Czarna paczka z różową wstążką przypomina trumny, które pojawiają się później w serialu jako sposób transportu ciał graczy. Wewnątrz pudełka znajduje się zapalniczka w kształcie rewolweru, co symbolizuje późniejszy los gracza oraz kremację po eliminacji. Północnoamerykańskie pochodzenie Saebeok. Saebeok, jedna z uczestniczek gry, północno-koreańskie pochodzenie. Gdy rozmawia z bratem, używając charakterystycznego akcentu, jednak w kontaktach z innymi uczestnikami zmienia sposób mówienia na południowo-koreański. Ten szczegół sugeruje, że próbowała unikać niechcianej uwagi, dostosowując się do otoczenia lub po prostu chciała lepiej wtopić się w grupę. Hwang Dong-hyuk, twórca Squid Game, nie tylko wymyślił gry, ale również sam je przetestował. Wraz z ekipą filmową przeprowadził symulację sześcionogiego pięcioboju, aby sprawdzić, czy gry są wykonalne i ile czasu zajmuje ich ukończenie. Początkowo zakładano, że zawodnicy będą potrzebowali 10 minut na ukończenie wszystkich konkurencji, ale okazało się, że wielu z nich radzi sobie w 5 minut. Być może to właśnie dlatego w serialu tempo gry jest tak dynamiczne i trzyma widzów w napięciu.